Cześć, z tej strony Mirek. Witam Was w serii Pytania i Odpowiedzi. Jest to seria filmów poświęcona Waszym pytaniom. Ja na te Wasze pytania udzielam odpowiedzi i w ten sposób mam nadzieję, że uzyskacie maksymalną ilość wiedzy i maksymalną odpowiedź na swoje pytania. Sam wiem, jak ciężko zdobyć jakąkolwiek informację. Obecnie w internecie jest naprawdę bardzo dużo różnego rodzaju materiałów. Bardzo często są to jakieś bzdury. Naprawdę trzeba każdą informację wielokrotnie weryfikować, więc stąd właśnie powstała ta seria. A macie najróżniejsze pytania. Co jakiś czas, mam nadzieję, że co tydzień uda mi się zebrać te najciekawsze pytania i na nie udzielić odpowiedzi. Jest jedno takie pytanie. Pierwszy film, pierwsza odpowiedź. Słuchajcie, pytanie dotyczące pod jednym z moich filmów brzmi tak. Czy do światłowodu muszę mieć specjalną, dedykowaną kartę sieciową? Biorąc pod uwagę, że obecnie pewnie może udźwignąć do 2 gigabitów, wydaje mi się, że nie powinienem mieć problemów. To jest bardzo ciekawe pytanie. Słuchaj, drogi widzu. I tak, i nie. Jeżeli bierzesz pod uwagę tylko prędkość internetową, czy tam prędkość swojej sieci lokalnej, bo to nie jest prędkość internetu, to jest prędkość twojej sieci lokalnej, to tak, oczywiście, wystarczy. Ale jeżeli bierzesz pod uwagę to, że masz światłowód i że możesz ten światłowód rozpropagować we własnym domu, to nie, twoja karta ci nie wystarczy. Musisz mieć specjalną kartę. Do takich światłowodów są takie oto karty światłowodowe. Zobacz, ta jest akurat na wejście SC. Jest kilka różnych wejść i w zależności od tego, jakie masz wejście w swoim światłowodzie, możesz w ogóle całą swoją sieć lokalną poprowadzić przez takie właśnie światłowody. Zobacz, jest taka karta. Ona jest kompatybilna z Windowsem, więc jak ją podłączysz, nie ma problemu, od razu wgra sterowniki. I oczywiście do tej karty podłączasz bezpośrednio światłowód. Ja już Ci pokażę. To jest akurat taki dość długi światłowód. Słuchaj, on jest bardzo wygodny. Tu jest 50 metrów. Nie powiedziałbyś, że tu jest 50 metrów pewnie. Słuchaj, on jest dość cienki, dużo cieńszy niż skrętka komputerowa, chociaż w tych wszystkich otulinach, zabezpieczeniach to wychodzi podobnie.
I teraz zobacz, tutaj jest wejście SC i z drugiej strony również jest takie samo wejście SC i teraz możesz go normalnie wpiąć tutaj, zresztą zaraz Ci pokażę, możesz go wpiąć w kartę sieciową, słuchaj, i możesz go z drugiej strony wpiąć, no i teraz właśnie, w co możesz go wpiąć? Albo w taki mediakonwerter, jeżeli to wepniesz tutaj, o, żeby Ci to tak uzmysłowić, to dalej możesz poprowadzić na przykład do swojego routera czy switcha za pomocą Ethernetu. Ale pamiętaj, że to będzie wąskie gardło. W zależności od tego, jaki masz mediakonwerter, taką będziesz miał prędkość. Ten akurat jest 100 megabitowy i więcej nie uzyskasz. Dokładnie, 100 megabitów. Są gigabitowe, są 10-gigabitowe, są najróżniejsze. Pamiętaj, że im szybszy, tym więcej kosztuje. Takie mediakonwertery 100 megabitowe z Demobilu to jest kwestia 30 zł. Gigabitowe to jest kwestia kilkuset złotych. Możesz też kupić sobie taki switch. Ten akurat jest też na wejście SC, tylko to jest na kabel jednomodowy. Tutaj jest na kabel wielomodowy. Wróć, to jest na kabel wielomodowy, a tutaj masz na kabel jednomodowy. W ten sposób. Także nie wiem, czy dobrze zrozumiałem Twoje pytanie, ale odpowiedź jest taka. Jeżeli patrzysz tylko na kwestię prędkości, to jak najbardziej. Możesz sobie już kupić karty 10-gigabitowe, one funkcjonują, nie wykorzystasz jej mocy. Teraz pytanie, karta sieciowa to jest jedno, no powiedzmy, to jest twoja karta sieciowa. Masz jeszcze gdzieś albo switch, albo router. I teraz pytanie, jakie porty ma ten oto router? Bo tu możesz mieć kartę nawet 10 gigabitów, a tu możesz mieć 100 megabitów i karta dopasuje się tylko i wyłącznie do prędkości 100 megabitowej. Pamiętaj tylko, że te karty, które mają dopasowanie prędkości, tak zadziałają, bo na przykład jeżeli chodzi o mediakonwertery, to muszą one być identyczne, czyli jeżeli tutaj masz gigabitowy, czy tam 100 megabitowy, to po drugiej stronie też musisz mieć 100 megabitowy. Ważne są też długości fali i wtyczki. To wszystko jest bardzo ważne, bo inaczej one się nie dogadają. Podłączyłem dwa mediakonwertery tej samej firmy. Jeden był 100 megabitowy, drugi był gigabitowy i nie było autonegocjacji między nimi, więc one w ogóle się nie dogadały. Teraz tak. Więc zazwyczaj wąskim gardłem jest router. No i sam dostawca internetu, bo piszesz mi, że masz 2-gigabitową kartę. No w porządku, tylko ile daje ci twój operator? To, że masz światłowód, ok, ale możesz mieć wykupioną usługę 50 mega i będziesz miał to samo, co w centrum miasta Ktoś, kto ma LTE. Także no tutaj jest kilka czynników, które się na to przekłada. Co jeszcze? Żeby ci tak kompleksowo odpowiedzieć na twoje pytanie. Czyli prędkość, tak, no zawsze pamiętaj, że możesz sobie wewnątrz domu zrobić sieć własną lokalną w oparciu o światłowody. Teraz bodajże Orange ma też taką usługę, że światłowód do domu i wszystko światłowodem łączy. Więc nośnik jest nieistotny. Będzie to działało na tych samych protokołach, będzie to działało dokładnie tak samo, czyli powiedzmy, możesz sobie też zrobić taką hybrydę troszeczkę. Typu tutaj masz kartę wpiętą do komputera, powiedzmy masz jakiegoś NAS-a, to możesz sobie użyć mediakonwerter, tylko pamiętaj, musi to być wszystko wtedy kompatybilne z routerem. Jaki masz router, taką masz sieć wewnętrzną. Router bądź switch, no wszystko zależne jest od tego, co możesz mieć w środku. Ale teoretycznie rzecz biorąc, no nawet praktycznie, to jest dość proste, troszkę kosztowniejsze niż zwykła skrętka, ale no efekty są, słuchaj, niesamowite. Dlaczego? Ponieważ masz jeden światłowód, jeden kabel, popatrz, kładziesz raz światłowód, nie? I teraz powiedzmy masz wszystko rozdzielone w tej swojej, u siebie w domu, czy tam w biurze, masz rozdzielone, masz fajnie wszystko podzielone i masz najszybszą prędkość, powiedzmy 1 gigabit. Za chwilę wejdą urządzenia już masowo, powiedzmy 10 gigabitów będzie standardem, to wykorzystując ten sam światłowód, ty wystarczy, że tylko zmienisz taki konwerter albo taką kartę i już masz tą prędkość uzyskaną. No bo światłowód ci na to pozwala. W przypadku skrętki dojdziesz do gigabita i już masz problem. Już masz problem z dalszym wykorzystaniem. Pamiętaj, że przy światłowodzie nie będzie takich problemów jak odległość. Jeżeli użyjesz odpowiedniej technologii, tutaj jest kwestia jedno- lub wielomodowych światłowodów, to zawsze będziesz miał tą samą odległość. Czyli jeżeli przy jednomodowym światłowodzie będziesz mógł mieć do 20 km, to nieważne jaka to będzie prędkość, on po prostu, ten światłowód da ci taką prędkość, bo to jest prędkość światła tak naprawdę. Więc tu, no oczywiście ograniczona pewne odbicia i tak dalej, ale mimo wszystko jest to fala, słuchaj. Więc w tym momencie, jeżeli będziesz miał odpowiedni konwerter, który to odbierze i wyśle z odpowiednią prędkością, to sam światłowód jest uniwersalny. Dlatego to jest przewaga światłowodu nad nad Ethernetem. Zawsze, obojętnie jaki wejdzie standard, zawsze będziesz mógł poprowadzić, wykorzystać go no, z najszybszą możliwą prędkością. Tylko pamiętaj, to jest dalej prędkość twoja lokalna, to nie jest prędkość internetowa. Operator ma zupełnie coś innego. On może ci poprowadzić światłowody, te światłowody mogą być wielokrotnie rozdzielane i może się okazać, że mimo że masz światłowód, ta prędkość nie będzie zbyt duża. Albo będzie miał wygórowane ceny i po prostu nie będzie ci się opłacało w ogóle tego światłowodu brać. Tak? Więc no, mam nadzieję, że odpowiedziałem na twoje pytanie troszeczkę zawile i troszeczkę rozbudowałem tą wypowiedź. No, musisz wiedzieć, że sieci, światłowody to mój konik, więc to kwestia jest taka, że ja po prostu lubię o tym opowiadać, lubię nawiązywać do tych technologii i rozwiązywać różnego rodzaju problemy w tej kwestii. Jeżeli będziesz miał jakieś jeszcze pytania, pisz pod tym filmem. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia. Cześć!